Życząc zwycięstwa Januszowi Korwin-Mikkemu, zacytuję wiersz mojego wielkiego przyjaciela Andrzeja Waligórskiego. Gdy kraj w delirium, a ustrój denat, dobrze jest wtedy powołać senat. Na każdą klęskę, mankament, zator bezwzględnie znajdzie radę senator. Otóż już zgłasza się do wyborów tłum kandydatów na senatorów i każdy skromnie o sobie pieprzy, że najmądrzejszy jest i najlepszy. Jeden zapewni nam żywność tanią, drugi zabroni skrobać się paniom, trzeci na odwrót, uczenie mędzi, żeby się skrobać, zwłaszcza gdy swędzi. Czwarty da wszystkim bezpłatne buty, a piąty będzie wysadzać huty. Ich argumentom trudno się oprzeć. Całą noc myślę, kogo tu poprzeć. Wreszcie nad ranem mam już taktykę. Poprę Janusza Korwina-Mikke. Po pierwsze szlachcic, wiem z heraldyki, ma w herbie kruka i myszkę Miki. Po drugie kisiel poparł Korwina, czyli że Korwin to oryginał. Po trzecie Korwin publicznie głosi, iż jest repliką Thatcher Małgosi. A pani Thatcher przed laty wielu wyciągła starą Anglię z burdelu. Więc jeśli Mikke jej system ściągnie, to może w końcu i nas wyciągnie. Z tym, że tu sprawa będzie trudniejsza, bo burdel mama jakby silniejsza. Reasumując, rozum i dusza każą mi oddać głos na Janusza. Niech weźmie nawet etat cesarza. Jajarz powinien wspierać jajarza.
I tak, proszę Państwa, Lady Małgorzata nie żyje, Andrzej Waligórski nie żyje, Związku Sowieckiego nie ma, a ja jestem, kandyduję. Wtedy we Wrocławiu mało co nie wygrałem, teraz wygram dzięki pomocy tysięcy ludzi, którzy zrozumieli wreszcie, że to nie można liczyć, że państwo za nas wszystko zrobi. Że musimy liczyć, że to my zrobimy i niech państwo nam tylko w tym nie przeszkadza. Jak słusznie mówił Ronald Reagan, państwo nigdy nie jest rozwiązaniem. Państwo może być tylko problemem. I my chcemy, żeby ten problem był jak najmniejszy. I muszę powiedzieć, ludzie tu chodzą, pozdrawiają mnie, oni to już rozumieją. Do zobaczenia w Senacie, proszę Państwa.